Co trzeba zrobić, żeby uczyć religii? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, nasze poranne spotkanie ze Słowem Bożym, które to Słowo Boże ma prowadzić nas przez cały dzień. I chociaż też są tacy i pięknie, że w ciągu dnia słuchają, pięknie, bo chcą, pięknie, bo przeznaczają inny, wolny czas na Słowo Boże. Moi drodzy, ważne, żeby to Słowo Boże nas prowadziło w tym danym dniu, szczególnie dzisiaj, kiedy w sobotę zawierzamy się Matce Bożej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich zebranych dzisiaj na uczcie przed śniadaniem. Dziękuję Ci za wszystkich, którzy przez ostatni tydzień tak pięknie trwali w tym dobrym, szlachetnym postanowieniu. Błogosław im i spraw, dobry Boże, aby ta wierność, ta gorliwość w ich życiu wydawała jak najpiękniejsze owoce wiary, nadziei i miłości. Niech to nie będzie plon trzydziestokrotny, niech to nie będzie plon sześćdziesięciokrotny, ale niech to będzie plon stokrotny, jak najbardziej obfity. O tę obfitość modlę się przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam <clears throat> do wysłuchania Ewangelii z soboty 31 tygodnia zwykłego. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pozyskujecie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko... Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą... Jeszcze raz to się wytnie. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie.
Jeśli więc w zarządzie niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, prawdziwe dobra kto wam powierzy? Jeśli w zarządzie cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, kto wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Co zrobić, żeby zostać nauczycielem religii? Ja ze swojej strony, jako kandydat do kapłaństwa w seminarium, miałem na wykładach zajęcia z katechetyki, z pedagogiki, z psychologii. Były to ważne zajęcia teoretyczne i oczywiście osoby świeckie, które także chcą podjąć taką rolę nauczyciela katechezy, religii w szkole, odbywają studia katechetyczne, teologiczne, biblijne, pedagogiczne, żeby zdobyć te odpowiednie kompetencje, wiedzę, a także umiejętność podejścia. Oczywiście to wszystko potem wychodzi w praniu i bycia nauczycielem uczymy się ucząc. Ale moi drodzy, oprócz tej wiedzy teoretycznej mieliśmy jeszcze coś ważnego, czyli praktyki. I to wyglądało tak, że będąc w seminarium w Przemyślu, chodziliśmy do różnych szkół z księżmi, opiekunami odpowiedzialnymi za przygotowanie do katechezy i w podstawówce, wtedy jeszcze w gimnazjum czy w szkole średniej, mieliśmy przeprowadzić katechezę. Przygotowywaliśmy konspekt, omawialiśmy te konspekty wcześniej, potem była przeprowadzona katecheza i po tej lekcji, jak wracaliśmy, to omawialiśmy plusy i minusy, jak komu wyszło i po to, żeby na przyszłość było jak najlepiej. Potem na praktyce diakońskiej w Wielkim Poście to mieliśmy już w danej szkole, gdzie byliśmy na praktyce, te katechezy, to zastępstwo. No właśnie, moi drodzy, kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Te drobne rzeczy, te praktyki były bardzo potrzebne, żeby potem już na parafii wypłynąć na głęboką wodę, kiedy już się normalnie uczyło w szkole i wypływało na głęboką wodę. I te drobnostki, Były bardzo pomocne. Były bardzo pomocne. Na pewno bez nich nie miałbym takiego wyobrażenia szkoły i takiego podejścia do uczniów już z roli nauczyciela, jakie miałem. I moi drodzy, czasami być może nie doceniamy tego, co jest małe, drobne, myślimy, że to nie jest potrzebne. Na pewno jest w jakimś stopniu potrzebne, żeby wystartować. Potem oczywiście nabywamy zdolności, doświadczenia, ale to jest ważne. I tak samo to, że tutaj jesteś, to jest ta drobna rzecz, to jest ten jeden dzień, to jest ta jedna cegiełka, która tworzy wielką budowlę wierności, gorliwości, miłości, wielki gmach wiary. Wielki gmach wiary. I to, że tutaj jesteś codziennie, to wypracowuje w tobie bardzo dobry nawyk, że ty się jakoś bardzo nie musisz mobilizować. Może czasami trzeba się trochę zmagać z lenistwem, ale tak jak ja tutaj na przykład do tego nagrywania czasami <clears throat> muszę trochę sobie dzień tak poukładać, czy ze zmęczeniem sobie poradzić, jeżeli jest dużo obowiązków w ciągu dnia, albo jakaś, nie wiem, gorsza pogoda i tak dalej. Ale moi drodzy, ja mam to już we krwi, że jest potrzeba nagrania uczty, że trzeba nagrać wieczornik, że trzeba to dla Was przygotować i robię to. Ale dlaczego? Ponieważ przez prawie już 2 lata robię to codziennie i mam taki dobry nawyk, a dobre nawyki stają się cnotami, czyli stałymi postawami ku dobru. I im częściej tutaj będziesz, im częściej będziesz rozważał Słowo Boże, tym z większą lekkością będzie Ci przychodziło przyswajanie, ponieważ też to Słowo będzie dla Ciebie bardziej zrozumiałe, a Boża łaska będzie w Tobie skutecznie działać. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, chcę być wierny w drobnych rzeczach. Panie, chcę być wierny w drobnych rzeczach. Tutaj zapraszam na wczorajszy wieczornik. Kto nie miał okazji wysłuchać, to kilka minut. Warto kliknąć. Rozważamy Boże przykazania. Zachęcam do polajkowania, do udostępnienia. Dzięki temu ten film, te treści docierają do jak największej ilości osób. Zapraszam dzisiaj na wieczornik i jutro na ucztę przed śniadaniem. A na cały dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.